Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawyleona.pl. Dzisiaj mamy 17 sierpnia, a więc środę, drugi dzień prac tak zwanego ciężkiego sprzętu na terenie 65 km. Cała maszyneria już ucichła, ponieważ zbliża się godzina 18, a więc czas konferencji prasowej. I na tą też konferencję właśnie zmierzamy.
Odsłonięcia. Dzisiaj rozpoczęliśmy pracę od toru kolejowego Wałbrzych-Wrocław, mniej więcej od skarpy osłoniętej już tam jakimiś wzmocnieniami, w kierunku do osi, ponieważ w osi tego nasypu wału są dwa kable. W związku z tym dzisiaj doszliśmy do powiedzmy 1/3 szerokości tych 25 metrów. Jutro będziemy kontynuowali od drugiej strony, żeby dojść do tych kabli, bo one są, no, muszą być zachowane i w sumie od powierzchni terenu najpierw do 4 metrów, a potem z tego 4 metrów następne podsiębiernie koparka wydobywa. Co okazuje, co tam jest? Ja sobie zrobiłem szkic, zdjęcia, to będzie opracowane jako sprawozdanie. Od powierzchni pod tym poziomem humusowym roztartym 40 cm, może jest trochę jakiegoś piasku. Potem są jakieś dziwne, nasypane materiały antropogeniczne, ja to nazywam nasypy, w których czasami jest żwir, czasami jest glina, <clears throat> czasami są dziwne osady z węglanem wapnia, nie wiem, ale to widać, że to jest naniesione. Przechodzimy potem, niżej jest 2 metry do 3 metrów różnego rodzaju glin wymieszanych. Tutaj takie próbki mam tych glin. Państwo widzicie różne materiały, żwiry, otoczaki, jest krzemień, jest granit, jest wszystko. No więc takie poniżej tego materiału, prawie to do głębokości od powierzchni do 4 metrów sięga, pojawia się dziwny materiał, ił. Nazywamy to ił. To się wałeczkuje, bardziej pylaste bym powiedział, bo nie ma możliwości zrobienia tego do dokładnego wałeczka, więcej pyłu niż iłu. I to jest dziwna sytuacja, bo od tej środka tego nasypu jego miąższość maleje w kierunku toru. Największa jest jak gdyby w osi nasypu. Czarne, pytanie skąd to jest? Pierwsze struktury, tam jest żwir, tam są różne fragmenty krzemieni jakieś przypadkowo. Pierwsza sprawa, skąd to może być? Są trzy możliwości. Albo gdzieś z jakiegoś zbiornika w pobliżu przegłębiali, przywozili, ale tu nie ma struktur, które by pokazywały, że to było odwalane. Są natomiast struktury takie, jakby to stało, była pulpa i stało to W różne punkty. Więc co może być? Może być rura z pobliskiej kopalni i te kopalniane odpady ilaste, albo z elektrowni. Przez rurę taka pulpa leci i oni tutaj musieli lać od osi tego wału, powiedzmy w kierunku północnym też to stoi. Sprawdzimy jutro, jaki jest kąt upadku tych lamin wewnątrz. To czasami ma żwirek, czasami jest czysto pylaste, czasami ilaste. Takie widziałem tu na gaju, takie w tym osadniku, bardzo drobne osady, one tu występują. Poniżej tego jest zwietrzelina. Aha, miejscami występuje dziwny piach. Wolnolodowcowe żwiry, piaski. 1,5 metra, metr, czasami, ale to w gniazdach są. A czasami w ogóle nie ma tego. I pod tym iłem w osi właśnie takie piaski były i pod spodem są już zwietrzeliny. Bardzo ładne zwietrzeliny lokalnych skał, wyglądające mniej więcej w ten sposób. Są raz czerwone, raz są żółtawo, w zależności ilości żelaza. Poniżej tego występują naturalne skały lokalne. To są albo zlepieńce, słabo zmetamorfizowane, albo mocno zmetamorfizowane jakieś fragmenty iłowców. Niektórzy nazywają to gnejsami, Polacy nazywają to gnejsami. I te zlepieńce są znane lokalnie, takie powinny tutaj być. One są bardzo mocno spękane, strzaskane, zwietrzane i mniej więcej oceniliśmy na głębokość od powierzchni stropu tych skał na jakieś 3 metry. Ja powiedziałem, zatrzymujemy sprawę, bo do tego nie mogę powiedzieć, że było coś z wierzchu kopane, ponieważ są skały. W związku z tym, jeżeli przy przekroju poprzecznym, który dostaniemy cały jutro, nie będziemy mieli dokumentów, że coś było od góry kopane i ten ił jest zastanawiający, to zachodzi podejrzenie, że może był jednak metodą górniczą coś robione.
Ja przepraszam, Krystyna pokazuje przekrój tego właśnie wykopu i pokazuje te iły, które tutaj występują, o których pan doktor właśnie opowiada. To widać na tym zdjęciu.
I teraz po co to było tutaj robione? Taka pulpa ilasta, po co ona była tu robiona? Absolutnie na takim nasypie nie powinno to być. Tym bardziej, że to jest nad torem kolejowym. No i tutaj jest gdybanie, ale to już jest filozofia. Dziękuję.
No ale jakie to może mieć połączenie właśnie z pociągiem?
I to jest ta filozofia. Proszę Panią, ile razy robiłem jakieś badania na konstrukcjach schowanych w ziemię z okresu wojny, tyle razy znajdowałem nad tym poduszkę iłową, która tłumiła od pocisków artyleryjskich albo od bomb falę uderzeniową. Zwykle nad każdym obiektem, który badałem, chyba że jest na powierzchni. Jeśli on jest w ziemi, zawsze pół metra, metr minimum było takiego iłu. Czy to czerwony, czy czarny. Więc podejrzanie, że jeśli coś było, to może pod spodem. To jest do tłumienia. Tak? Ale to jest filozofia, to jest gdybanie.
Dziękuję.
Te iły też mogły służyć do uszczelniania tego miejsca, czyli żeby, jeżeli tam pod spodem jest tunel, to ił nie tylko miejsce do wyłapania tej siły wybuchu ewentualnego pocisku, ale również uszczelnienie w przypadku silnych opadów. Także to jest o tyle ciekawe, że ten ił jest na całym tym terenie. Cały ten teren jakby został, tak jak pan doktor mówi, to jakby zostało wylane na to miejsce do głębokości około 2 metrów, także tego tam na pewno nie powinno być. Także no my tym cały czas wskazuje na to, że coś pod spodem się znajduje. My jeszcze na to coś nie trafiliśmy, brakuje nam jeszcze paru metrów, ale to jest dopiero drugi dzień badań, także jeszcze troszeczkę. Tydzień myślę i pierwsze odpowiedzi będą znane. To jest dopiero pierwszy przekop, to jest ten numer 3, jeszcze dwa są przed nami. Także jutro kończymy ten trzeci i przechodzimy później na dwójkę, także jeszcze troszeczkę damy sobie czasu. Pierwszy tydzień to będzie przełom w tych naszych pracach. No i co tam jeszcze? No tam nie przynosiliśmy tego drutu. Na 5 metrach znaleźliśmy taki powiązany drut zbrojeniowy. Też go tutaj nie powinno być, ale to tylko wskazuje o tym, że ta ziemia została tutaj skądś przywieziona i to tak wszystko tam z góry zostało wrzucone.
Ten drut był pod iłem był.
Pod iłem był ten drut zbrojeniowy.
Czy jakieś trudności do tej pory?
Oprócz tego, że mamy kable energetyczne i światłowody, to są nasze jedyne trudności. W ten sposób musimy opóźniać pracę, bo koparka nie może tego podebrać, to trzeba wtedy robić ręcznie. Taki kabel jak znajdujemy, wiemy gdzie one są. Musimy go podwieszać, obudowywać, żeby tam nikt tego nie ruszył, także to nam opóźnia pracę. Dlatego takie to jest żmudne. No oczywiście względy bezpieczeństwa, tak jak Państwu mówiłem, koparka nie kopie sobie tak swobodnie, tylko to wszystko jest badane przez sapera, także on tam cały czas ma wgląd w ten teren, to też troszeczkę spowalnia, ale to są tylko i wyłącznie względy bezpieczeństwa.
A beton, to co pokazuje, to
Betonu jeszcze nie ma, betonu jeszcze nie zauważyliśmy. Była cegła, ona też tam nie powinna występować, kawałki cegieł przemieszane z tym właśnie rumowiskiem, który tutaj pan doktor pokazywał, ale betonu jeszcze nie ma.
Do jakiej głębokości się dokopaliście w tym momencie?
Ponad 9 metrów.
pod powierzchnią.
Czy to znaczy, że to jest tak czy tak zrobione ręką ludzką, nie jest to struktura naturalna?
Tak, do tej zwietrzałej skały, która jest mniej więcej 8 metrów pod powierzchnią. W tym miejscu, bo gdzie indziej jest na 5 metrach. Na pierwszym wykopie, który mieliśmy 80 metrów od wiaduktu, ona była na 5 metrach już. A tutaj jest na około 8 metrach. Już jest tak zniszczona, że właściwie z mapy wynika, że ona się tu kończy rzeczywiście. Wiercenia pokazują, że ona się tu kończy.
Bo my to liczymy od główki torów obecnych, które są teraz położone, z tym, że tor zrobili już Polacy po wojnie.
To wychodnia tych skał.
Tam jest nasypane troszeczkę jeszcze różnego materiału skalnego, czyli zakładamy, że te niemieckie były metr niżej i najprawdopodobniej tunel, który tam się znajduje, idzie lekkim upadem w dół. Tam wyliczali Państwo przed chwileczką ten procent, to może być nawet 3-4 metry jeszcze niżej. Także mamy problem, żeby się do tego dokopać. Zakładaliśmy, że 8 metrów, okazuje się 9, to jest jeszcze mało, ale jesteśmy blisko. To, co tutaj znajdujemy, to, co pan doktor pokazuje, to wskazuje na to, że to tak, po pierwsze to, co pan słusznie powiedział, nie zostało to w sposób naturalny utworzone, to ręką ludzką.
Podobno miało być 17 metrów.
To ręką ludzką zostało tam wysypywane, jest blisko, także to jeszcze troszkę czasu i do tego dojdziemy.
A ile metrów Państwo się spodziewają jutro zejść na dół?
Co najmniej jeszcze 2-3 metry w dół, tylko tu jest problem, bo koparka tak głęboko nie sięga, więc my musimy sobie podkopywać teren, żeby ona mogła zjechać niżej. Właśnie dzisiaj się z takiego dołu wydobywała i potem dopiero jeszcze niżej i dopiero wtedy może kopać, także to są dodatkowe utrudnienia.
Ale czy o 11 jakieś wiadomości małe mogą być?
Będą na pewno, oczywiście do Państwa przyjdę, bo to zaczyna się wszystko 7 rano, o 8 już jest taki nawał pracy, o 11 jak najbardziej tu do Państwa wyjdę, zgodnie z umową, także będziemy się tutaj spotykali.
No i normalnie 14 i 18.
14 i 18 jak najbardziej. 14 i 18 to są dwie konferencje.
Czy prace będą też w sobotę i w niedzielę, czy dopiero w poniedziałek?
W sobotę na pewno, w niedzielę nie. W niedzielę nie.
W niedzielę, czyli w poniedziałek rano.
W niedzielę to jest dzień odpoczynku, w sobotę tak. W sobotę będą trochę krócej, ale też będą.
Ile teraz osób przy tym pracuje?
W tej chwili tam na miejscu było dzisiaj około 40 osób. Łącznie jest 64 osoby, które mają wydane przepustki. Ale w tej chwili było 40 osób tam pracujących. Duża część to jest nadzór techniczny. Jeżeli Państwo macie pytania angielskie, niemieckie, bardzo proszę, tutaj jest na miejscu, udzieli Państwo odpowiedzi.
Foto auch noch für alle, wenn Sie sehen wollen.
Okej, właśnie po konferencji za wiele się nie dowiedzieliśmy, ale to, co mi się udało zebrać, to Wam oczywiście zapodam na YouTubie. Widzimy się jutro o 18:00. Wtedy konferencja odbędzie się ponownie, może wtedy dowiemy się czegoś więcej. No i cóż, do kolejnego.